Słuchajcie, chodzenie o kulach to naprawdę jest spory wyczyn i trzeba się tego nauczyć, ale problem jest właśnie z przenoszeniem rzeczy. I znalazłam na to swój własny sposób i trzy dni po operacji potrafię już sama zrobić obiad, z czego jestem ogromnie dumna. Moja córka stoi i patrzy, jak się nagrywam. Dadał!
Mówisz tutaj o, o przenoszeniu rzeczy.
Mam w domu takie pufy e, styropianowe i są one mi bardzo, bardzo pomocne, ponieważ są one leciutkie, można je przenosić i udaje mi się z nimi chodzić. A, i pokażę Wam zaraz jak. Słuchajcie, jak dla mnie jest to bardzo wygodny sposób, ponieważ y, ciężar ciała opieram na obydwu nogach, y, co jest bardzo ważne, ponieważ stojąc na tej jednej naprawdę mm, zaczynała boleć. Pokażę Wam coś. A, uciekł. Bo się tutaj gdzieś. O, się tu gdzieś. Kolejny. Także mam towarzystwo. No, także jeszcze sporo czasu spędzę w tym czymś, o, w tym czymś, w tym czymś, a te dalej pilnują tego czegoś. E, więc, więc będę próbować coraz to nowych możliwości i będę sobie radzić.